Witam was bardzo serdecznie w czwartym odcinku projektu Pokémon Extreme Wr- Pokémon Sun Extreme Randomizer Nuzlocke. Drodzy Państwo, ilość memów i fanartów z tego projektu jest po prostu niesamowita, zaskakujecie mnie niebywale. Sami zresztą widzieliście przed intrem co i jak, zawsze wrzucam po prostu przed intrem wszelką, wszelką waszą twórczość i jestem zachwycony. I powiem wam jeszcze, że na moim Discordzie powstał nowy kanał hashtag art i na tym art można wrzucać po prostu fanarty, bo tak to nie wiedziałem, czy to na Index, czy na Victory Road, czy na meme. Teraz macie kanał art, a memy na kanale meme. No nic, przejdziemy do sprawdzenia naszej drużyny, czy coś się zmieniło? Otóż nie, poza ekspieniem. Na początek mamy wieszaka. Panie Spinaraku, powieś się pan na wieszaku z abilitką Thick Fat, więc nie jest podatny na ogień i na lód zresztą, z ruchami Fire Cutter, Fire Punch, Work Up i Facade. Dalej mamy Carnivine'a, naszego... E, wróć! Chcieliście na F dziewięć, żebym to robił, więc proszę bardzo. Dalej jest Kokos, nasz Carnivine z Rock Throwem, Work Upem, Infestation oraz Thunder Shock. I na samym końcu Corneliusz, nasz y, duży dość Wailmer z Leafage'em, Leakiem, Poison Tailem i Grassy Terrainem. Dobrze, możemy, myślę, przejść dalej, bo ktoś tam mi pisał, że no, na pierwszej wyspie to tam wystarczy piętnasty level, czy tam siedem. Na... Jestem już na dziewiętnastym i wciąż się nie czuję bezpiecznie. Także y, zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Coś mnie tutaj łaskocze, jakbym tu miał jakiś włosek? Panie włosku! Powieś się pan na por... Nie, dobra, nie, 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 nie będziemy, nie będziemy kontynuować tego żartu. Za to przejdziemy po prostu dalej. Yy, o, na przykład tutaj dzieciak nas, prawda, zagoduje. Oczywiście, speed up button, bo... Jakże to na tym kanale... O, to jest jakiś ktoś ważny. Ether Foundation Caleb, jeżeli dobrze przeczytałem, mogłem przeczytać źle. Puragli na levelu ósmym, co za pipa! Ma Aerial Ace'a. Może jednak zmienimy. Corneliuszu. Yy, nie, nie wiem, nie, nie, nie wymyślę już chyba w tej chwili żadnego żartu. No trudno. Użyjemy Leaf Age'a, bo on... Nie pamiętam, czy był fizyczny, czy specjalny. E, w każdym razie jesteśmy już i tak minus dwa w obu. Także trudno, ale przynajmniej jesteśmy bulkiem, który przyjmie każdy cios Puragliego na ryj. E, więc szybko go pokonamy. Boże, pięć hitów! Człowiek marnuje cenny czas swojego materiału na walkę z gównem. To jest coś strasznego. Idziemy dalej. I tu mamy y, Delibirda, który, y, który mnie prowadzi do miejsca, gdzie są jagódki. Tak, tu są jagódeczki, dobrze.
Tutaj oczywiście jakiś Grunt A, Grunt B. Będziemy spuszczać w piernicz. Dobrze, dobrze, chodź, dawaj, dawaj, ciśniemy się, dawaj, dawaj. Zapłacę powiedzmy mm, mm, trzysta sztuk złota za każde jajo. Dawaj, chcesz, żebym je kupił? Kurwa. Delta Stream. O! <laughs> Ale fajnie. Nie, dobra, zmienimy Pokemona, bo jednak jakby... Mm, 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 trzysta sztuk złota za każde jajo. Mamy tutaj Leafage'a na tym koleżku, koleżce, kole, koleguniu. I myślę, że to wystarczy. three hit K O, oczywiście o ile trafimy każdym. Póki co jest dobrze. Smackdown. Dobrze, że zmieniłem. Ej, trafiamy każdym, to jest dobrze wytrenowany Wailmerek, tak, dobrze. Gigi Bobo na levelu dwudziestym, pięknie. Dobra, to, to, było, to było dosyć łatwe. Oby tak dalej. I wystarczyło pokonać jednego. Dostaliśmy jagodę. Uratowaliśmy życie kolesia, dostaliśmy jagodę. <laughs> Ej, dwa Oranberries, trzy Oranberries. No proszę, no to już się bardziej opłacało zagadać z drzewem niż pomagać gościowi. Tutaj jest dużo Delibirdów, nie będę z nimi rozmawiał. A tu jest ball ukryty. Silver Powder. Czy to nie wzmacnia mi bug type yy, ruchów? Halo? Tak, oczywiście, dobra. Mamy Pokemona, który ma bug type i ma bug type move, więc chętnie mu go yy, wręczę. Nie będę chyba tutaj siał jakichś roślineczek, no bo proszę was. Idziemy dalej. Route dwa, no to tutaj byliśmy cały czas, więc tu nadal nie przysługuje. To jest znowu jakaś ważna osoba. Team Skull. <laughs> Widzieliście, jak się skitrał cwaniaczek. Myślę, że Fennekin mnie nie zabije, ale jakby nie mam czym go skontrować, więc zmienimy na Kokosa. Conversion. Easy. Easy, frajerku. Co to jest? Shell Trap. Nieważne. Nieważne. Nawet nie wiem, jak działa ten ruch. Nie przypomnę sobie, bo on jest sygnaturowy dla tego Fire Dragon.
Muszę sobie to przypomnieć.
Dla Turtonatora. Turtonator. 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 No dawaj, rzuć się na mnie. Chodź, chodź, dawaj, dawaj, ciśniemy. Ciśniemy, gościu. No, Clawitzer, fajnie, beka. Ale wyjdziemy po prostu z tej walki. Nie wypuścił mnie. Gościu! Dziękuję. Marnujesz mój czas i moje H P przede wszystkim. Wyjdę sobie tutaj, bo tu jest ball, przewidziałem. Revive, bardzo dobrze, to pieniądze za darmo. Super sprawa. Spuścimy jeszcze w piernicz temu gościowi. Tym razem jest to facet, nie, nie pomyliłem się. Sceptile, ale mnie korci zostać, wiecie? Korci mnie oczywiście, że został.
To nie jest dobry pomysł. Ilekroć widzisz Pokemona, który może mega ewoluować, to on pewnie mega ewoluuje. Wieszaku? O, boy! <laughs> Kokos! To znaczy zmieniamy na Kokosa, bo oczywiście boimy się, że Electroball nas zabije. Leaf Storm. A ja bym to przeżył. A ja bym tam to przeżył. Ale nadal on ma Leaf Storma. To jest Mega Sceptile z Leaf Stormem. Piękna sprawa. Piękna sprawa. Dobrze, dobrze, dobrze. Ale widzicie, Spinaraczek, to... powiem wam, że on sobie daje radę nawet, koleżka. Ale wyślemy może... E, nie, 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 nie w ten sposób. Nie w ten kurz. X-em. Muszę pamiętać, X-em to się zmienia. Dobrze. Wyślemy jednak Kokosa na początek, bo jakby szkoda mi trochę byłoby stracić tego cudownego poka. A jako Ariados będzie miał niedługo ewolucję, wiecie, będzie nowa abilitka, nowe coś tam, bajery, fajerwery i y, mamy Vanilisha. Myślę, że dam radę go pokonać jednym Rock Throwem. Ba! <clears throat> Dobrze, dobrze, dobrze. Tylko nie mówcie, że jestem overleveled, dobrze, bo wcale nie jestem, to tak tylko ten. Może wam się wyda. O mój Boże. Nie, nienawidzę po prostu tej postaci. Nienawidzę tej postaci. Nie mogę, nie mogę jej zdzierżyć. Czy możesz mnie wyleczyć? Wylecz mnie ktoś. Dostałem trzy revive'y. Po co mi to? Ja to sprzedam. Znaczy, dziękuję. Poproszę leczenie. I oczywiście zagadujemy do każdej osoby w Poké Center, bo gdzieś na pewno, nie wiem, Pokemona można trzymać czy coś. Czy z- wymienimy Pikachu na Ambipoma? Może nie. Z Hau to ja nie chcę rozmawiać w ogóle. Nie, nie chcę z tobą też rozmawiać. Dobra, idziemy tutaj, bo tu można sprzedać. Sprzedamy Revive pięć. To jest pięć tysięcy yy, tych pieniędzy. Nie wiem. Um, chcę też kupić Super Potion. Wiecie co? Znaczy, jakby przydadzą się. Mam wrażenie, że się mogą przydać. E, czy mogę coś jeszcze ciekawego kupić? Pokeball, mam trzynaście, to kupię sobie jeszcze tyle. I może jakieś antido... A, mam jedno antidotum, to chyba mi wystarczy, tak wiecie. Takie podstawowe bardzo rzeczy, bo więcej nie potrzebuję w tej chwili. Um, teraz tak. Um, możemy... Bo ja nie wiem, czy ja jestem na tej... Jestem dalej na Route dwa, okej. Tu nie przejdę. A muszę iść tędy. Czy to jest twój trial? Czy ja już mam się... Yy... Okej, czy mam się w razie czego przygotować, a, a potem iść tam, tak? Dobra, rozumiem. A tu jest ball ukryty, super potion, no to bardzo dobrze. Dobra, idziemy do tego tri triala. Trial, trial. Czy to jest pierwszy trial? Czy to jest pierwszy ten, ten, ten? To jest pierwszy, dobra, pamiętam to. Tutaj można jakiś fajny atak chyba zdobyć. Znaczy widziałem po prostu złotego bola, no nie, nie, nie myślcie, że, że wiem. To nie jest wcale tak. A tutaj będzie Normalium Z dzięki temu. Taki spoiler, jeżeli ktoś jeszcze tej gry nie zna. Yy, dobrze, już. Trial start, dobra. I będą y, dzikie poki nas atakować gdzieś tutaj z tych, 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 nie?
Pierwszym pokiem... Oplułem się chyba. <laughs> Jeżeli ja to złapię. Jeżeli ja to złapię. Momencik. Dobra. Jeżeli ja to tylko złapię. Um, użyję po prostu Infestation. Jestem jednym z moich bardziej bulky poków, czyli tym średnim. Jak dla mnie. Slash. Spoko. Easy, easy, easy. Taki damage to my możemy przyjmować. Jeżeli ja złapię Zygarda! Jeżeli ja go złapię... Ej, ja mam ten catch rate ustawiony, ja go kurwę złapię! Nie, nie, nie wyjdziesz, nie wyjdziesz z walki, prawda? To nie działa tak. Nie wyjdziesz stąd. O! Zresztą, ej, uwięziłem go Infestationem. Niech, niech spierdala. Nie, bo wiecie, Parting Shot działa tak, że obniżasz staty i się wycofujesz. Ale na tej zasadzie działa też Volt Switch i U-Turn. A on by się w ten sposób nie wycofał. Więc jest wszystko dobrze. Jeżeli ja złapię... Eee! No nie! Nie wiem, czy widzicie, ja wam zmienię ekran i patrzcie. Nie możesz łapać żadnego Pokemona, dopóki nie ukończysz triala. No żeż ja pier... O Boże, to się człowiek jara niesamowicie. A tu kurwa no... Ale Zygarda i tak pokonamy, bo to jest dobry expik i ja chętnie przygarnę. Water Shuriken ma. Nawet. To jest cudowny pok. Ja muszę mieć Zygarda. Muszę go mieć. I to jest ta najlepsza wersja jeszcze, najlepsza forma. Dwa Pokemony do pokonania. Ja chcę do złapania, a nie do pokonania. Czy ja mogę wyleczyć moje te, yy, poproszę, za pomocą na przykład Oran Berries, bo raczej nie będę ich używał do niczego więcej. No powiedzmy, że tak zrobimy. Idziemy dalej. Tu jest kolejny pok. Spróbujemy go złapać, bo nie wiem, yy, bo rzekomo się na mnie rzucił zamiast z tego tego. Nie mogę go złapać. Boże, to jest kolejny dobry Pokemon, którego nie mogę złapać. Mam na wieszaku Fire type, ale jakby... A nie, ja chyba po prostu muszę zostać i użyć... Mogę Work Up i Thundershock. Użyjmy Infestation, zobaczymy, co się stanie po prostu. Nasty. <gasps> Kurwa, nie, nie rób tego, nie rób tego, gościu. Dobra, po prostu jedziemy z Thundershockiem. Robi duży damage. To był jakiś fizyczny ruch, nie wiem, czy nie Metal Claw. Mirror Move. Spoko, plus dwa. <laughs> Frajer. Dobra, Agronik padł. Mega Agronik w ogóle. To jest piękna rzecz. Jeszcze jeden Pokémon. Ej, tu jest coś. Sitrus Berry, fajnie. Czy możemy wyleczyć... Um... Paralyze Heal mam. Dobra. I jedziemy dalej.
Zaraz, zaraz, gdzieś tu był ten. O, jest, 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 jest ataczek. Brick Break. Dobry atak, halo. Czy mogę wręczyć to komuś? E, nie, nie move to free space. Gdzie on jest? Tu, chodź tu. Return to pocket. Dawaj tu. Chodź tu, dawaj. Nie, nie, nie w ciebie. Nie w ciebie. Wieszaka chcę. Wieszakowi chcę to dać ludzie, no ej. Jakby... Zamiast fasada? Biorę to. E, bo ten Wailmer jest bardziej chyba fizyczny, nie? Jest fizyczny, tak. Ale ma zbyt dobry moveset. Nie będę go póki co zmieniał, niemniej na potem zostawimy. Tu nie przejdziemy. Jest ostatni Pokemonik tam. Dobrze, dobrze, dobrze. Wejdziemy sobie tutaj, bo można się przeczołgać. Zabrać Super Potion. Zejść tu. Zerkniemy tam. Tam uciekł. Dobra, frajer. Zaraz go dorwę. E, tutaj jest w ogóle jeszcze jakiś bolek chyba. Jest bolek. X-Defense. Spoko. Chodź tu, frajerze. I on przejdzie tam z lewej strony. Tak. Idziemy go dorwać, śmiecia. Chodź tu. Aha. Na czym polega ten trial? Czy... Aha, rozumiem. Rozumiem, czyli gra sama mnie prowadzi. No tak, przecież to nie może być takie trudne. Zapomniałem. Tłuczemy się, dawaj, po ryjach. Hiker Grunt. Cubone bam bam, Cubone bam bam, Cubone bam bam. Um, panie Cubonie, usiądź pan na gibonie. <laughs> Nie, nie ma. Mm. Focus Energy, no proszę. Ion Deluge? Co to robiło? Nie pamiętam za cholerę. To był jakiś ruch, który nic nie zmienia. Nieważne. Kokos ma level dwudziesty. Pięknie. Drugiemu też? Drugi się chyba nawet boi w ogóle. Dobrze, spierniczył. Jednak wrócił. Jednak spierniczył. Super. Okej, czyli skoro oni stoją tutaj, to ten pok będzie na sto procent w tym miejscu. Ać kurwa. Okej, z Walabiego nawet bym się ucieszył. To nie jest zły pok, to jest najgorszy z tych trzech, ale nadal, nadal jest dobry. To jest bulk jak cholera i całkiem niezły typing. Jakby bardzo, bardzo bym chciał. Dobra, i co teraz? Wychodzimy stąd, czy co? Mam z tobą gadać? A, dobra, przeszedłem. Totem z Den. Tutaj będzie... A, nie mogę tego zniszczyć teraz. Tu będzie Pokémon Totem i nie mogę go chyba złapać. I będzie pewnie przerypany jakiś, bo tak. Więc podleczymy się Citrus Berrym. Nie, nie Citrusem, tylko Oranberrym. Oranberry. Dobra, pytanie, czy Citrusa dajemy komuś? Chyba warto. Give to Pokémon, weźmy sobie do, dla Corneliusza. E, to coś i...
No nic więcej. Nic więcej. Dobra. Zapiszemy raz jeszcze. No i co? I yy, bawimy się. Bawimy się. Zobaczymy, co to będzie za dziki pok. Totem, uwaga. O kurwa! Defense. E, dobra, mamy idealnego poka. Idealnego. Rock Throw. Swift. Spoko. <laughs> Cudownie. Cudownie, to było easy w chuj. Easy w chuj. Dobrze, mamy Normalium Z. Mamy Normalium Z, tak, w końcu. Ile można czekać na to? To ci to czwarty odcinek. Niektórzy zdobywają to po dziesięciu odcinkach. Tak. Dokładnie tak, tak to trzeba zrobić. dziesięć Great Balli, spoko. Jak będziemy mieli bieganie Taurosem, to będziemy mogli się dostać po tego bola do góry. A póki co, no kurde, idziemy stąd i dziki pok. Ej, nawet nie jestem zły. Nawet nie jestem zły. Nawet nie jestem zły. Nawet nie jestem zły. Spike Cannon, dobra, spoko. Znaczy, żałuję oczywiście, że to nie jest Zygarde. Jakby, wiecie, Zygarde do cholery, ale nadal. Nie jestem zły. Nie jestem zły. Frogadierek. Frajerek. E, Frogadier. Staniesz się Greninją. Nazwę cię Genji, po prostu Genji, bo yy, nawiązujemy oczywiście do postaci z Overwatcha. Myślę, że Genji to jest imię, które bardzo dobrze pasuje. Dołączasz do drużyny. Osiemnaście czterdzieści dwa w tej chwili dla mnie, dla was troszeczkę wcześniej. E, nie Greninja, tylko Frogadier. Frogadier plus i nazywamy cię Genji. Dobrze, wiecie, ja muszę zachowywać sobie te notatki, bo... I co by było, gdyby nie Frogadier? Okej, wolę Frogadiera. Um, ja wiem, ten Pokémon robił bardzo dobrą robotę w Soul, nie w Soul Linku, tylko w Egglocku. Tu nic nie ma, lol, beka. Ale yy, wciąż uważam, że tutaj się przyda zdecydowanie Frogadier bardziej, bądź co bądź przez pewien czas Greninja była Uberem na showdownach, więc to o czymś świadczy. O Boże, tym pokiem też bym nie pogardził. O, tą wkurwiajką też bym nie... On ma kat, ale jajca. Poison Sting, to jest nawet super efektywne. Możesz mnie zostawić? Dziękuję. Gościu. Co będzie następne? Dalej Frogadier. No to jakby, wiecie, póki co trafiliśmy możliwie najlepszego poka. Poza tamtymi eventowymi, cudownymi rzeczami. O kurwa!
Jakby... Poproszę! To jest tylko Liepard, ale poproszę! Chodź tu, kuźwa, gościu! Chodź tu do mnie! Chodź tu do mnie, moje dzidzi bobo malutkie! Tak! <laughs> Lajpardzik! Lajpardzik, dobrze. Jak cię nazwiemy? Lajpardzie, Gepardzie? Eee, e, może... Depardieu. No bo Gepard. Depardieu. Ej, no co prawda samica, ale nadal. E, moment dwadzieścia cztery... A kurwa! Ehm, dołączasz do drużyny, gościu. E, Gepardieu. Tylko teraz pytanie, czy ja go powinienem dodać jako shiny, czy dodać jako zwykły. No chyba jako shiny. No bo to jest bądź co bądź shiny. Ale kurwa, jakim cudem dostałem, kurwa, na ryj shiny Pokemona? Nie wiem, ale szukam dalej. Szukam dalej, ej, jakby to się nie mogło stać tak po prostu. Nie mogło, to musiało, nie wiem. Jakie są szanse, że dostanę akurat w serii shiny? Przy tym ile gram jeszcze poza seriami. Jakby... Ja jestem zadowolony, zaraz się przyjrzymy tym Pokemonkom. Dobrze, już, spierdalaj ode mnie, już. Idziemy dalej, tak, dobrze, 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 już. Czy ja tam dalej dostanę Taurosa? Poproszę Tauroska. Gościu, proszę cutscenka na cutscence. Dobrze, już!
Super, Z-Krystale, świetnie, dobrze, wiem, jak to działa, grałem już w tę grę. Czy nie mogę wybrać, że grałem już w tę grę? Czy on mi teraz pokaże na Rockrafie, jak się używa Normalium Z? Nie powiem, mechanika jest fajna. I brakuje mi jej trochę. Ale nadal! Ja wiem, jak to się robi. Ale nie powiem, animacje były tutaj też superanckie. To było bardzo easy. No już, możesz?
Boże jedyny, dostałem... Mam shiny po prostu i ja jestem w niebo wzięty i teraz ta drużyna jest duża. Już mamy prawie cały team. Dobra, słuchajcie, czas zrobić drobny recap, bo nie wiemy jeszcze, co z czym tu się je, halo. Genji, nasz Frogadier ma Tangled Feet, czyli jeśli go uderzymy, to spowalniamy przeciwnika? Chyba? To chyba jest abilitka tych um, Dugtrio Alolańskiego. Tangled Feet? Nie, przepraszam, Tangled Hair to było chyba od nich. Tangled Feet jest na przykład u Pidgeota, u Dodrio, u Spindy, u Chatota i mister Rhyma, którego nie ma w tej grze.
Jeżeli mamy Confused, to jesteśmy bardziej unikliwi, ciężej nas trafić. To jest całkiem fajne, użyteczne. I ma Fire Lash! I Trop Kick też, i Spike Cannon, Swallow, jakby spoko, spoko, nie ma problemu. I Heavy Metal, czyli po prostu jesteś cięższy, prawda? Heavy Metal. Abilitka Agrona, Bronzonga i Copperajah. Heavy Metal. Tak, jesteś po prostu cięższy, więc Low Kick jest bardzo zabójczy. Nightshade, Wonder Room, Horn Attack i Psybeam. Nie powiem, przyda się ten pok. Zmienimy sobie taką kolejność, powiedzmy, że coś takiego zrobimy. Wonder Room zamienia defy i spec defy. Całkiem fajne. Całkiem fajne. Kurde. No nie powiem wam, no jest, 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 jest super. Jest po prostu super w tej chwili. Nie wiem, czy iść dalej. No oczywiście, że iść dalej. Kuźwa, trzeba zapełnić drużynę. Halo. To się nie liczy, bo to jest cały czas droga numer dwa. Budę. <laughs> O. Dobrze, że się nie liczy. Znaczy, Roselia jest ok, Roserade jest super, ale Budeł nie. Budeł nie jest. No i pytanie, czy Pokemona z Berries liczymy jako statycznego? Bo ja nie wiem, czy go liczyć jako statycznego. Nie wiem, jakie są szanse? Hmm. Sun, Moon, Berry, Pokemon. Berry Trees? Wiecie co? Istnieje szansa, że się wydostanie stąd Crabrawler. Oryginalnie. I na tej wyspie jest tam... Na pierwszej drodze tam było rzadko, tutaj na drodze drugiej jest czasem. Nie, wróć. Na Berry Fields nie było nigdy, na drodze drugiej jest czasem, na trzeciej jest czasem. Później na kolejnych wyspach jest też czasem, czasem, czasem. Później rzadko, yy, ale też yy, jeszcze są często. I dobra, nie uznaję. Nie uznaję tego poka jako nowego. To tak jakby wyskoczył ze mnie, Boże, wyskoczył z dziczy na mnie pok. To się nie liczy jak dla mnie. Także tego nie uznajemy. A, okej, czyli mam dalej z tobą walczyć. Spoko, jakby... Okej. E, tak jak mówię, nie uznaję tego Pokemona, więc olewamy to, idziemy dalej. Bardzo chcę y, nową drogę. <laughs> Route trzy doskonale. Nie chcę z wami walczyć, chcę... Nie, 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 spierdalaj. Obróć się. Idź, idź, idź. Gościu, jeżeli mnie zauważysz. <laughs> Ha! Frajer głupi, dobra, idziemy. I jest nowy pok na drodze numer trzy. Kaknie, <laughs> Boże jedyny, co z tymi roślinnymi ciągle? Ej, ale jakby nie było, te dwa poki bardzo do siebie pasują. Niech będzie. Weźmy Infestation oczywiście, bo nie zabijemy Kaknei. Nie ma w ogóle opcji, żeby ją zabić. Mm. Wow. <laughs> Nie doceniłem.
Nie doceniłem. No cóż, mówi się trudno. Przejdźmy się kawałek dalej, bo jestem ciekaw. Mm-mm. Dobra, nie, już nie jestem ciekaw. Już, po tej walce chcę wrócić do Pokemon Center, yy, skończyć odcinek i między odcinkami wyekspię resztę, żeby była tak mniej więcej na poziomie. Turbo Blaze. Co robił Turbo Blaze? Ignoruje abilitki, tak jak myślałem. Dobra, mamy Rock Throw, po prostu tego użyjemy. Attract. Jak tak dalej będzie, to nie, to sobie zmienimy poka. A tylko Depardieu to nie ruszy. Um... Nie, nie zrobię tego. Nie, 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 bo on, bo on zdechnie, ja wiem, że on zdechnie. Weźmy Infestation, bo... A, widzicie, przewidziałem. Przewidziałem dokładnie to. Tak, tak miało być. I mamy tutaj jeszcze opcję T-Shocka. Technoblast! E, właśnie dlatego użyłem Infestation, żeby czasami... Nigdy w życiu nie widziałem w ogóle animacji Technoblasta, zwłaszcza w tej grze. Także nieźle. Boże jedyny! Kupiłem dużo potek, pierdolę, będę się leczył. Oczywiście, że się będę leczył. Disable. Niby co wyłączyłeś, gościu? <laughs> Niby co wyłączyłeś? Genji ma level dwunasty. Fajosko. Wracamy do Poké Center i skończymy sobie odcineczek w tym miejscu. Chcę jeszcze zobaczyć tego Pokemona. Z nieba na mnie spada. Floette. To jest bardzo rzadki pok. Miał nawet jakąś formę, która chyba nawet nie wy... Heat Crash! Nie pasuje do ciebie, ale szanuję. Innards Outmash. Ale świetny pok. Autotomize? Absolutnie tak! Biorę to, to jest przyspieszenie i stajemy się lżejsi. <laughs> Mniej podatni na low kick. Dobrze. Dobra, słuchajcie. Ehm, także było miło. Zdecydowanie było bardzo dużo emocji. Bardzo dużo emocji. Ten Zygarde i później ten Shiny... O Jezus. Shiny Liepard. Cudownie. Jakby, wiecie, Liepard nie jest pokiem, który jest spełnieniem marzeń, ale wciąż jest okej po prostu. A poza tym jest kuźwa shiny. Ale pamiętajcie, <clears throat> zero spoilerów do godziny dwudziestej. Do godziny dwudziestej nie macie prawa spoilerować na Facebooku. Na Discordzie możecie tylko z hashtagiem spoiler, tak? W sensie mark as spoiler, wiecie o co chodzi. Także dziękuję serdecznie za oglądanie. I jeszcze jedno, jeszcze jedno, bo mi się dopiero teraz przypomniało. Co do trailera Soul Linka, który wleciał wczoraj na Mikołajki o godzinie piętnastej.
Nie wiem jeszcze, jaki jest wasz odzew, bo dla mnie to on wleci dopiero jutro. Bo nagrywam to dwa dni przed premierą tego odcinka. Także dopiero w następnym odezwę się, jeżeli, mnie, jeżeli macie tam jakiekolwiek pytania czy coś. Myślę, że w następnym odcinku uda się to ogarnąć. Odcinku z Sun. I to tyle. Także trzymajcie się, rozgromcie buton od łapkowania i w ogóle wbijacie niesamowicie te łapeczki. Zróbmy sobie próg. Zróbmy próg, proszę, żebyście wbili sześćset polubień. Myślę, że dacie radę. I yy, nic nie zmieni to, jeżeli nie wbijecie, ale będzie mi miło, jeżeli to zrobicie, więc zachęcam. I to tyle. Także do następnego odcineczka. Pamiętajcie, yy, środa. Teraz mamy sobotę. Środa, godzina piętnasta na tym kanale. Także bye bye!